Kilkuset najlepszych w kraju rolników, agroprzedsiębiorców, przedstawicieli nauki rolniczej, doradztwa i mediów spotkało się w Auli Kryształowej SGGW na dorocznej gali agrobiznesu. Organizatorami wydarzenia byli SGGW, Stowarzyszenie AgroBiznesKlub i redakcja miesięcznika Agro. W trakcie uroczystości nagrodzono laureata Nagrody Stowarzyszenia AgroBiznesKlub imienia Andrzeja Warchoła, laureatów konkursu Kwatery na medal, wręczono świadectwa wierzytelności czynienia dobra ogólnego, a także wręczono statuetki Pomocna dłoń. Imprezę poprzedził cykl konfrontacji pod nazwą Drogi do agrosukcesu, podczas których najwybitniejsi reprezentanci polskiego rolnictwa i agrobiznesu dzielili się swoim doświadczeniem i dorobkiem, a także odpowiadali na liczne pytania studentów i pracowników naukowych SGGW. Ta wyjątkowa wymiana myśli odbywała się na kilku wydziałach Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Główną część uroczystości otworzył rektor SGGW, profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański, który podkreślił znaczenie takich spotkań młodzieży z najlepszymi przedsiębiorcami. Rektor SGGW wskazał także na ścisły związek i nieustanną współpracę tej najstarszej i najbardziej znanej uczelni rolniczej w Polsce z najwybitniejszymi praktykami z obszaru polskiego rolnictwa i agrobiznesu. Andrzej Warchoł, patron Nagrody Stowarzyszenia AgroBiznesKlub, przyznawanej corocznie podczas gali, był absolwentem SGGW i jako agroprzedsiębiorca był znany ze swojej uczciwości, solidności i innowacyjności. Dlatego nagroda jego imienia przyznawana jest osobom, które osiągają w swojej działalności bardzo dobre rezultaty, kierując się wysokimi zasadami etycznymi. Tegorocznym jej laureatem został profesor Eberhard Makosz, prezes Towarzystwa Rozwoju Sadów Karłowych. Uczestniczący rolnicy i przedsiębiorcy w konferencjach Drogi do Agrosukcesu otrzymali z rąk rektora SGGW profesora doktora habilitowanego Alojzego Szymańskiego certyfikaty wierzytelności praktyk biznesowych. Organizatorzy gali uhonorowali organizatorów poszczególnych konferencji statuetkami Pomocna dłoń. Podczas uroczystości wręczono także nagrody zwycięzcom konkursu Kwatery na Medal 2013 na najlepsze gospodarstwo agroturystyczne. W tegorocznej gali agrobiznesu oprócz władz, naukowców i studentów SGGW uczestniczyli także wicepremier minister gospodarki Janusz Piechociński, przedstawiciele Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, rolniczych agend rządowych, władz samorządowych, organizacji i związków rolniczych.